Ale, ale widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. W dzisiejszym odcinku robimy opening z całego karnetu sezonu trzydziestego trzeciego. Zanim to, zostawcie dziesięć lajków pod tym filmem, żeby w kolejnym sezonie była ponownie trzeci, trzeci, tak, trzeci, trzeci raz taka sama akcja. Więc tak, yy, zostawcie suba i łapkę w górę, a my już otwieramy. No zobaczymy, co będzie dzisiaj. Ojej. Zobaczymy, co będzie dzisiaj na tym odcineczku. Może coś ciekawego, może nie. I lecimy. Poczekajcie, czy mam kod twórcy wpisany, żeby nie było. Mhm, dobra, jest. No to lecimy z openingiem. No to w dzisiejszym odcinku sobie max zdobędziemy. No, tym mitykiem się nie zadowalamy. Mhm. Dobra, jestem. Po prostu widzowie jest tak, jeżeli przeskoczy wam z rzadkiego na mityczny, to, cię, to możecie płakać. Ponieważ y, to nie jest nic dobrego. Epic, mytyk, legenda. Mityk jest jeden już w tym odcinku. No zobaczymy, ile ich będzie. Epicki. Jest spray do Jacka. Czekaj. Epicki. Epicki jeden. I to jest spray. Spraya dostaliśmy. Kolejne odcinki, które sobie wydałem ostatnio na bardzo fajne przebrania. Kolejne power punkty. Drugi epic. I mamy... Ee, i mamy... Ło. No i mamy kolejny rzadki. Super. Mm, no max na pewno zdobędziemy. To będzie nasz dziś, dzisiejszy na, sukces, na pewno zdobędziemy max. No ale jak na razie to widzę, to nie idzie aż tak dobrze. Mamy super rara. Mhm, kredyty.
Kolejny star drop rzadki. Mamy kolejne kredyty rzadki. Kolejne gemy. No to nic ciekawego. Emotka to sama. Dobra, spray, emotka. Emotka jedna. Kolejne monety. Zobaczymy, no już jesteśmy z ponad połową. Więc zobaczymy. I tak jak wy się dziwicie, czemu mam, czemu dzisiaj są dwa odcinki. No bo akurat dzisiaj byłem karnet, to chciałem go. I mamy max, moi drodzy. Dziesiąty mityczny u mnie. Dobra, zapiszemy sobie zadymiarz. Jako Z. No chyba logiczne, że Z to zadymiarz. I napiszemy max. I mamy legenda, legendę teraz. Mamy Kruka, Cordeliusa, Kita i Kenjiego. Hmm. No to są moje ostatnie cztery legendy do zdobycia. Tak, tylko cztery. Hmm. Kruk, Cordelius, Kitty, Kenji. Dobra, widzowie, jak, jak oglądacie do tego momentu, to napiszcie, która z legend jest mocna. Która według was z legend będzie y, dobrym wyborem. Ja wybieram chyba Kenjiego. Mo- zobaczy, zobaczę, co wy wybierzecie. No zobacz, zobaczcie, jeżeli w ogóle ktoś napisze. Super rare. Rare. Epicki. Yy, kolejne. Kolejne power punkty. To były parę punkty, bo już nie wiem. Dobra. Ale no, widać, że hyperka do Gale'a. Dobra. Mamy pierwszą legendę. Nie wiem, ja bym chciał hiperkę. Hmm. Do Penny, gdyby mi dropnęła, to by było dobrze. I druga legenda. O i do Emz, Jezu. Dwie hiperki. Akurat się cieszę, ale chciałbym, żeby to byłoby do, do tego.
Żeby to było do tego, do Penny, a mamy do Emz. Dobra, jeszcze wam pokażę, jakie to są skiny. Ma, mamy Emz, no, mamy E, mamy Emz, yy, do hiperkę do Emz. Mm, mamy sto tysięcy golda, no nie tracimy sobie, bo bierz, bierzemy Emzunię na hipercharge'a. Do Gale'a, no to Gale'a to tym bardziej się nie opłaca się rzecz. Sobie dropnąłem ostatnio Gale'a dziadka do orzechów. Kupi, no Max mamy teraz. E, kupiłem sobie ostatnio Królową Mrozu Amber na przecenie za sto dziewięć gemów. Mm, kupiłem sobie jeszcze jakiegoś świątecznego skina. Tylko musiałbym się zastanowić, to na pewno było z epickich. Nie wiem, to był na pewno świąteczny, czy nie? Mm. Nie wiem. To tam nie wiem, na pewno kupowałem jakiegoś skina. Nie, sko-, nie. Hmm. Była Królowa Mrozu Amber. Nie. Czekajcie. Nie wiem, no ja na pewno kupowałem Królową Mrozu Amber. I mi zostało jeszcze sto siedemdziesiąt dziewięć gemów i no... Musiałem na coś wydać, może na Santa Stew. Nie, Santa Stew nie. Hmm. Dobra, będę musiał poszukać. Ale na pewno coś jest teraz urocza Roza. Są teraz te skin... Skiny ze SpongeBoba. No, czeki na pewno kupiłem. A, dobra, już mi się przypomniało, dobra. Tak, jak były te prezenty, to ja dropnąłem tą niedźwiferę Nitę. Tą Nitę zmienionej wersji kolorystycznej. Dropnąłem mi z legendarnego prezentu. Dobra, już mi się przypomniało. I to właśnie był, było to przebranie. Mamy też tego Santa Stew, ale ja wiem, że on ma buga z tym hypercharge'em. Ale ja nie wiem, nie opyla mi się, no. Do Franka też.
Do Spike'a, do Tika kupiłem na drugim koncie. No tutaj tych się nowych nie opłaca, bo dopiero na kolejny. Do Griffa ma. Nie wiem, to tyle było. No coś tam, stąd. Mamy też Leona, ale na niego mnie nie stać. Dobra. No, no, mamy wszystko. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Elo.